Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj powiemy sobie o tym, że na Ukrainie dalej się dzieje nie za dobrze, chociaż polityk ukraiński, prezydent próbuje ich pocieszyć, nadając im święto, to jednak można skromnie powiedzieć, że chyba nie jest tak dobrze, jakby oni chcieli. Także jeśli chcecie się dowiedzieć, co przygotował Wołodymyr Zełenski dla Ukraińców i jak on ich w sumie pociesza, no bo nie wiem, jak to inaczej nazwać, no to oczywiście serdecznie zapraszam.
Oh yeah.
A partnerem dzisiejszego odcinka jest ponownie firma Surfshark VPN. O korzyściach płynących z korzystania VPN-a mówiłam już wiele razy, jak to, że jesteście anonimowi w sieci, możecie zmienić lokalizację na dowolną i przeglądać treści dostępne za granicą, a nawet dzięki temu kupować usługi w cenach, jakie oferują konsumentom chociażby z Rosji, gdzie na Steamie gry są nawet o 80% tańsze. Ale teraz Surfshark odpalił całkowicie nowy pakiet Surfshark One, a w nim Surfshark Alert, który powiadomi Cię, jak tylko Twoja tożsamość, hasła, konta, e-mail, informacje bankowe i inne niezwykle ważne dane wyciekną do sieci. Surfshark Antywirus, który zapewnia ochronę przed wirusami w czasie rzeczywistym, no i wreszcie Surfshark Search, czyli całkowicie prywatna, anonimowa wyszukiwarka, która w przeciwieństwie do trybu incognito nie zbiera o Tobie żadnych informacji. A co więcej, nie wyświetli Ci się na niej żadna reklama. Moim zdaniem jest to pakiet, który po prostu w dzisiejszych czasach trzeba mieć na swoich urządzeniach, czy to na laptopie, czy na telefonie, bo mało kto myśli o bezpieczeństwie w sieci, ale to wszystko niestety do czasu, kiedy zweryfikuje nas rzeczywistość. A dzięki Surfshark Alert nigdy nie jest za późno na zabezpieczenie, bo nawet jeśli Twoje dane już wyciekły, to dostaniesz o tej informację, także nie ma na co czekać, wbijaj do linku w opisie i w przypiętym komentarzu, zadbaj o swoje bezpieczeństwo, a dzięki kodowi BNB Extra nie tylko wesprzesz nasz kanał, a także otrzymasz 83% zniżki i 3 miesiące całkowicie za darmo. Tak jak już Wam powiedziałam, z racji tego, że istnieją takie powiedzonka jak to, że 16 lutego Rosja napadnie na Ukrainę, Wołodymyr Zełenski postanowił trochę pocieszyć swoich rodaków. Nie wszystkich, o czym powiemy sobie jutro, ale no chociaż się stara tym orędziem przemówić do narodu. Jak podaje TVN24, Wołodymyr Zełenski ogłosił w poniedziałek w odezwie do narodu, że 16 lutego, czyli dziś, dzień wskazywany jako możliwa data potencjalnego rosyjskiego ataku na Ukrainę, ustanawia Dniem Zjednoczenia Ukraińców. Prezydent Ukrainy wskazał, że tego dnia Ukraińcy wywieszą flagi narodowe, założą niebiesko-żółte wstążki i pokażą całemu światu swoją jedność.
Generalnie gest piękny. Mam nadzieję, że i wszyscy politycy ukraińscy zrobią to samo, niezależnie czy są w opozycji, czy są w koalicji. Jednak jak donoszą media, wcale tak dobrze nie jest, bo jak wiadomo, z tonącego okrętu uciekają najpierw szczury. I to się z reguły sprawdza, bo jak się źle dzieje, to z reguły podają się do dymisji, tak? Jak coś narobią, to generalnie nigdy politycy nie odpowiadają sobą, swoimi majątkami i swoim życiem. Nie chodzi mi tutaj o śmierć, tylko na przykład pozbawienie wolności, swoją wolnością może tak, za przewinienia, tylko podają się do dymisji i jest okej. I o ile są ludzie, którzy lubią psioczyć na Polskę i na nasz kraj, o tyle w każdym kraju dzieje się to samo. Ten sam syf, ci sami politycy, ta sama retoryka i te same działania. Czasami bardziej na lewo, czasami bardziej na prawo, jednak generalnie zawsze jest to samo. I tak, najpierw powiedzmy sobie o tym święcie. Wołodymyr Zełenski powiedział, mówi się nam, że 16 lutego będzie dniem napaści. Zróbmy go dniem zjednoczenia. Podpisałem już odpowiedni dekret, oznajmił prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski w nagraniu opublikowanym w poniedziałek wieczorem. Jak dodał, tego dnia Ukraińcy wywieszą flagi narodowe, założą niebiesko-żółte wstążki i pokażą całemu światu swoją jedność. Wiadomo, że w momencie zagrożenia, w momencie kryzysu najważniejsze jest to, żeby być razem, żeby być taką jednością, żeby się wspierać, żeby przestać się dzielić, tak? No to są takie rzeczy, które tym bardziej w kryzysie takim konfliktu zbrojnego najważniejsze jest to, żeby pobudzić właśnie patriotyzm, po prostu, bo zabrakło mi słowa, patriotyzm. Żeby pobudzić patriotyzm, miłość do ojczyzny, miłość do sąsiada i mimo tego, że ciul wredny i nie wiem, muzyki głośno nie pozwala puszczać, to w takich momentach powinniśmy się jednoczyć i w takich momentach prezydent powinien przemawiać i właśnie w sumie takie rzeczy mówić, nie? Żeby ludziom po prostu trochę lepiej się spało. Wołodymyr Zełenski powiedział jeszcze, że straszy się nas wielką wojną i po raz kolejny wyznacza się datę wojskowego wtargnięcia. To już nie pierwszy raz, powiedział prezydent Ukrainy w odezwie do narodu. Zełenski dodał, że z Ukrainą już teraz systemowo prowadzona jest wojna na wszystkich frontach. I tak, tam mają problem z gazem, problem z prądem, problem z węglem. I tak, prezydent Ukrainy stwierdził, że na froncie wojskowym zwiększany jest kontyngent przy ukraińskich granicach. Na polu dyplomatycznym próbuje się pozbawić Ukrainę prawa właśnie do samodzielnego określania kursu polityki zagranicznej.
A na polu energetycznym ogranicza się właśnie dostawy gazu, prądu i węgla, a także na froncie informacyjnym próbuje się zasiać panikę wśród obywateli i inwestorów za pośrednictwem mediów. I powiem Wam tak, ja sobie zweryfikowałam media ukraińskie, bo tam kiedyś ktoś w komentarzu napisał, a ciekawe co tam na Ukrainie podają, jeśli chodzi o ten konflikt. Znalazłam sobie media ukraińskie i na Ukrainie nie ma takich... Oczywiście ja mówię o tych mediach, które ja znalazłam. Jeśli znajdziecie coś lepszego, to oczywiście proszę mi podesłać. Ale z tego, co ja znalazłam, no to wspomina się o tym, co się dzieje, jednak nie jest to tak rozdmuchiwane, jak na przykład u nas w Polsce. U nas w Polsce to wiecie, trąbi się o tym codziennie, dla nas to jest takie bardzo wydarzenie, którym no, mimo tego, że nie dotyczy może nas bezpośrednio jeszcze, to jednak Polacy żyją takimi tematami. No, nam wojna chyba najbardziej kojarzy się z czymś okrutnym, złym i my nie chcemy, aby takie rzeczy się działy. Dlatego nas to bardzo porusza. Jeśli chodzi o media ukraińskie, które sprawdziłam, zrobiłam to niestety bez VPN-a, ale niedługo sprawdzę to z VPN-em. I media ukraińskie piszą tak. O tym znalazłam artykuły o tym, którzy dyplomaci z których krajów odjeżdżają, ewakuują się, a którzy zostają, więc to były takie tematy, jeśli chodzi o ten konflikt. A później jakiś tam żółty ser powstał, fajny, w jakimś tam części Ukrainy. Tematy społeczne poruszane, jakieś tam zbiórki, jakieś coś tam. Ale żeby stricte pisać o takich właśnie konfliktach i rzeczach, tak jak my to robimy, jak my to czytamy, jak my możemy sobie sprawdzić w Google, to nie zauważyłam takiej tendencji. Bardziej jest takie życie codzienne Ukraińców, tak? Nie ma takiej nagonki medialnej, jeśli chodzi o ukraińskie media. Oczywiście o te, które ja znalazłam, więc muszę użyć po prostu VPN-a, żeby... Też zresztą muszę podpytać znajomych Ukraińców, czy mają jakieś sprawdzone media, którymi można się posiłkować, no bo oni będą wiedzieli najlepiej, prawda? Co jest warte zweryfikowania, a co nie. O, jakieś powiadomienie z Google'a. Inflacja znów wystrzeliła, mamy najnowsze dane. Czyli będzie, dzisiaj jest bardzo tanio, bo jutro będzie znowu drożej. Eksplozja w fabryce dynamitu. W ogóle ciekawa rzecz. Tragiczny finał poszukiwań, czyli jednak zapewne ktoś niestety, ale stracił życie. A i w Polsce, a to wczoraj, w Polsce wykryto 2 subwarianty Omikronu. Czyli dzień jak co dzień na naszym świecie.
No i dobra, no ale co dalej stwierdził pan Zełenski? Prezydent zaznaczył, że Ukraina doskonale wie, gdzie przy jej granicach stoi obca armia, jaka jest jej liczebność, gdzie jest rozlokowana i w co jest wyposażona. No i jakie ma plany, nie? Podkreślił, że Ukraina ma wspaniałą, doświadczoną, silną armię, a Kijowowi udało się osiągnąć dyplomatyczne wsparcie ze strony praktycznie wszystkich liderów cywilizowanego świata. Zapewnił, że Ukraina chce rozważyć wszystkie problemy jedynie ścieżką dyplomatyczną. Zełenski zwrócił się też do biznesmenów, którzy w ostatnich dniach opuścili kraj. No i właśnie, i tutaj chciałabym nawiązać, myślałam, że podzielę to sobie na dwa odcinki i jakoś będzie lepiej, jednak myślę, że nie ma sensu tego dzielić, powiedzmy sobie to wprost. Na miejscu prezydenta też bym się strasznie wkurzyła, a co dopiero dla ludzi szarych, zwykłych obywateli, którzy nie mają nie wiadomo jak dużo pieniędzy, a usilnie pracują, płacą podatki na tych wszystkich ministrów, wiceministrów. Bo to jest tak, w ogóle ministrów, wiceministrów i tak dalej w Polsce jest dużo za dużo. Nie? Tych wakatów objętych jest dużo za dużo. Nie wiem, jak to wygląda na Ukrainie, ale podejrzewam, że podobnie, bo chyba bardzo, bardzo mamy zbliżony taki system. Ale Ukraina ma problem i o ile rozumiem ludzi zamożnych, których stać, ale nie mają żadnego wpływu na politykę państwa, nie czerpali korzyści z tego, że mieli stanowisko ministra, wiceministra właśnie, czy innego posła. Tylko po prostu, nie wiem, mają dużą firmę i stwierdzają, że sorry, jest zagrożenie dla mojej rodziny, pakuję walizki i wyjeżdżam. To ja takich ludzi rozumiem, okej. Bo czemu nie? Różni są ludzie i taki człowiek moim zdaniem ma prawo wyjechać, tak jak ten, który nie jest zamożny, również ma prawo wyjechać, to ten, który jest zamożny, też ma prawo wyjechać. Jeśli go na to stać, no to to jest jego komfort życiowy. Jednak, drodzy Państwo, jeśli w sytuacji kryzysowej ewakuują się politycy, wiceministrowie, ministrowie różnych dziedzin, no to to bym traktowała jako dezercję. I tutaj fakty napisał: o ucieczce oligarchów i polityków z Ukrainy donosiła Ukraińska Prawda. Według doniesień portalu na ukraińskim niebie od dawna już nie było takiego ruchu czarterowanych przez osoby prywatne samolotów. Wśród uciekinierów mieli się znaleźć m.in. Rinat Achmetow, właściciel klubu piłkarskiego Szachtar, biznesmen, polityk i filantrop oraz Borys Kołesnikow, właściciel klubu hokejowego z Donbasu, były parlamentarzysta, wicepremier i minister infrastruktury. I teraz tak, jeśli on był były, a już nie jest, Czyli jest po prostu zwykłym właścicielem klubu hokejowego. No to luz, nie? No był, nie jest, zajmuje się teraz czymś innym, ma własną firmę, próbuje gdzieś tam działać, nie miesza się w politykę. No to co mnie to obchodzi? Ale każdy polityk, właśnie tak jak mówiłam, który dezerteruje, to powinien być traktowany jak dezerter. Nie ucieka się z tonącego statku do jasnej cholery. Ale wśród tych, którzy wyjechali z Ukrainy, mają być także posłowie z partii prezydenta Wołodymira Zełenskiego, co mocno zdenerwowało głowę państwa. Podczas spotkania z niemieckim kanclerzem Olafem Scholzem Zełenski miał postawić wszystkim uciekinierom ultimatum. Generalnie tak, Zełenski dał im 24 godziny na powrót do kraju. Ja się gościowi nie dziwię. Ja się temu prezydentowi nie dziwię. Do jasnej, ciasnej, na miejscu ludzi, na miejscu obywateli, to ja bym te nazwiska wywiesiła i dopilnowała, żeby już więcej z polityką nie mieli nic wspólnego. Bo o ile mogę zrozumieć kogoś, kto kiedyś był w polityce, teraz zajmuje się całkowicie czym innym i stwierdza, że to nie jest czas na to, żeby mieszkać w tym kraju i ma prawo się wyprowadzić. Tak samo jak biedniejsi ludzie z Ukrainy, jeśli mają możliwość, jeśli mają, nie wiem, kogoś w Polsce, albo stwierdzają, że wyprzedamy wszystko, co mamy i wyjeżdżamy, też mają do tego prawo, no bo to, że ktoś jest bogatszy, nie znaczy, że ma mniejsze prawa niż ten, który jest biedniejszy. Ale jeśli ktoś jest politykiem, to nie. To on już nie ma prawa. On czerpał korzyści z pieniędzy, z podatków ludzi, którzy ciężko pracowali na etatach, którzy płacili podatki, którzy zakładali właśnie własne firmy i płacili te podatki ogromne, żeby ten polityk i poseł mógł się zająć tylko jego państwem i już nie musiał pracować i zbierał hajs z jego podatków, a ten w sytuacji zagrożenia zawija kitę i ucieka. Moim zdaniem powinno wejść w ogóle takie prawo, nie? Że jak jest taka sytuacja, takie zagrożenie, a jesteś politykiem, uprawiasz politykę, żyjesz z podatków ludzi, powinieneś być traktowany jak żołnierz za dezercję. A co grozi za dezercję, to już sobie omawialiśmy w innych odcinkach, nie? I tak, Zełenski powiedział, tym, którzy wyjechali za granicę, posłom różnych partii, powinniśmy dać im sygnał od kraju do parlamentu i jego marszałka, ode mnie, że powinni wrócić w ciągu 24 godzin. Jeśli tego nie zrobią, powinniśmy wyciągnąć poważne wnioski, państwo i polityczne kierownictwo. I uwierzcie nam, zrobimy to, miał powiedzieć Wiktor Zełenski. No i właśnie, no i dał im 24 godziny, jak mówiłam, na to, żeby jednak zawrócili swoje samoloty. Ja sobie pozwoliłam sprawdzić mapę czarterowanych lotów, no bo na żywo możecie sobie sprawdzać, jak te loty wyglądają. Generalnie to, co jest napisane w fakcie, to jest moim zdaniem trochę pokoloryzowane.
No chyba, że faktycznie tych lotów praktycznie nie było, a teraz jest ich kilka. No bo sprawdzałam mapę na żywo z tymi lotami, no to w Polsce jest ich więcej <laughs> niż na Ukrainie, więc może to nie wygląda tak źle. Jednak no nie wiemy, jak wyglądało wcześniej. Tak naprawdę na Ukrainie to niebo, jeśli chodzi o te loty, no to jest takie dość skromne w porównaniu do większości krajów. No najbardziej skromne jest w Rosji. Tam jest bardzo skromnie z tymi lotami, ale na Ukrainie nie wygląda to źle. No tak, minister obrony Ukrainy Oleksij Reznikow <laughs> zapewnił jednak, że w poniedziałek 14 lutego, czyli w jeden z ważniejszych dni w roku, że obecnie absolutnie nie ma konieczności zaprowadzania w kraju stanu wyjątkowego, no bo stan wyjątkowy wprowadza się wtedy, kiedy już obce wojska wjadą na teren danego kraju. Chyba że jesteśmy w Polsce, to wtedy można, kiedy się chce. I tak, niby tych wojsk rosyjskich nie ma jakoś dużo więcej niż było, one jakoś nagminnie nie rosną, nie są one sprowadzane pod rosyjską, pod ukraińską granicę jakoś masowo, czyli to się jakoś tak super nie zwiększa. Jest tam od 100 do 130 mniej więcej tysięcy żołnierzy pod granicą. W sumie mówią, że mało, dla mnie to dużo. Ale no, dużo jest dla mnie, dlatego że sobie po prostu takiej sytuacji nie mogę wyobrazić, żeby nas to spotkało. Znaczy, wyobrazić sobie mogę, ale bardzo bym tego nie chciała. Więc dla mnie, jakby ktoś mówił, że no, tam stoi pod polską granicą tylko 130 tysięcy żołnierzy, to wow. Los. Nie, no nie ma co ludzi straszyć z jednej strony, ale z drugiej strony fajnie, że jednak dbają o taki swój patriotyzm. Oczywiście tam prezydent o to dba, no bo cała reszta wzięła i spieprzyła. I tak, jak mówiłam, o ile nie są to politycy zaangażowani, o ile to nie są ludzie żyjący z podatków obywateli tego kraju, to luz. Tak, no bo każdy ma prawo sobie tam robić co chce. Ale kurka, polityk w takich sytuacjach według mnie powinien być traktowany jako dezerter. I uważam, że w Polsce mogliby się zająć zmianą tego prawa. I Ziobro oczywiście zajmuje się zmianą innego prawa. Oczywiście powiem wam o tym jutro, bo według mnie nie ma to sensu, jest nielogiczne i nie przyniesie to żadnych zmian. Może tak. Dlatego, kochani, dajcie znać, czy politycy w każdym kraju, szczególnie naszym, no bo wiecie, o swój trzeba dbać najbardziej, powinni w takich sytuacjach, w jakiej jest na przykład Ukraina, być traktowani jak dezerterzy. Czy w sytuacjach konfliktu zbrojnego politycy powinni uciekać? Powinni mieć możliwość ucieczki, zanim jeszcze sytuacja się rozwiązała. Według mnie nie. Według mnie powinni być traktowani jako dezerterzy.
jako osoby uciekające, jak wojskowy, który ucieknie z pola bitwy, a nie daj Boże przejdzie na stronę wroga, nawet jak nie przejdzie na stronę wroga, ale ucieknie, jest dezerterem. I nie o to chodzi. Więc dajcie znać, czy w ogóle powinni się w Polsce zastanowić nad ustaleniem takiego prawa. Bo według mnie powinni. Powinno być to jasno napisane w przepisach. Także kochani, dajcie znać, co myślicie o całej tej sytuacji w komentarzu. Oczywiście czekam na wasze opinie, zawsze z reguły trafne, nawet jak inne, to z reguły trafne, także czekam, czekam kochani, dajcie znać, co myślicie o tym w komentarzu, dajcie znać, czy w Polsce powinno być ustalone prawo już teraz, że jak polityk ucieknie z kraju w sytuacji takiego konfliktu, to powinien być traktowany jako dezerter, czy powinien dostać czapę, czy jednak powinien iść do więzienia. No, ja uważam, że jakaś kara za to być powinna, żeby mieli świadomość tego, że jak idą do polityki, to to nie są tylko pieniążki do kieszonki, tylko też duża odpowiedzialność. Także czekam na wasze komentarze, a ja was buziam. Pa!